Akebia pięciolistkowa to jest chyba Silver Bells odmiana. Nie dajcie się, tak jak ja, oszukać zdjęciom i filmom, bo ta roślina nie jest taka ozdobna, jak widać na zdjęciach. Te kwiatuszki są małe, niepozorne i wśród liści tak naprawdę, ledwo je widać. Liście nie są zimozielone, jak można przeczytać. Przynajmniej nie u mnie w ogrodzie nigdy liście. O, to jest jakiś liść jeden, który przezimował i on zaraz opadnie. Jeżeli nawet jest mały mróz, to one spadają. Nie zawiązują owoców, przynajmniej u mnie tutaj na Mazowszu. Zawsze przychodzą te przymrozki majowe i nigdy owoców nie było. Więc ja bym akebii już drugi raz tak chętnie nie posadziła. Wolałabym w to miejsce jakiegoś powojnika z grupy na przykład Atragene. Nie jest to roślina po prostu tak ładna, jak niektórzy pokazują, że ona jest. Szkoda moim zdaniem miejsca w ogrodzie.